Cześć wszystkich, znamy komplet ćwierćfinalistów, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów. Dzisiaj przedstawię te drużyny z jakich krajów, bo jest tu przewaga pewnego kraju. No ale o tym w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij że w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, wszyscy wiemy, że Bayern Roberta Lewandowskiego odpadł z Ligi Mistrzów. Odpadły także inne drużyny w sposób zaskakujący, ale jeszcze mamy jednego rodzynka Polaka, Wojtka Szczęsnego, Juventus, tu jeśli chodzi o rozgrywki Ligi Mistrzów. No i teraz jak wygląda komplet ćwierćfinalistów? To jest Ajax Amsterdam, FC Barcelona, Juventus, Liverpool, Manchester City, Manchester United, FC Porto oraz Tottenham. Tak, więc tak wygląda to zestawienie tych drużyn, które pozostały. No kiedy to nagrywam, to praktycznie tutaj jest na dzień przed losowaniem, tak, przed losowaniem, więc zobaczymy rzeczywiście, jak te pary podczas tego losowania, jakie będą pary podczas tego losowania, ale konkurencja czy rywalizacja jest ostra, mocna. Tu warto wspomnieć o tym, że Liverpool, Manchester City, Manchester United oraz Tottenham to są wszystkie oczywiście drużyny z Premier League. To też pokazuje, jak Premier League jest mocna, silna, jeśli chodzi właśnie o tą klasę rozgrywkową. No bo to praktycznie cztery drużyny, tak? Cztery drużyny na 8 drużyn to są drużyny z Premier League. No to praktycznie szansa to, żeby Ligę Mistrzów zdobyła drużyna z Anglii, tak, to jest 50%. Pół na pół na dobrą sprawę. Także zobaczymy rzeczywiście, kto zdobędzie tą Ligę Mistrzów. Natomiast no, jestem ciekaw waszych typów, tak? Kto według was zdobędzie Ligę Mistrzów? Czy to będzie Ajax, czy FC Barcelona, Juventus, Liverpool, Manchester City, Manchester United, czy może Porto, Tottenham. Według mnie tak, Porto by raczej odpada. Na tego, co gra Porto. Jest to drużyna, którą bym od razu odhaczył, jeśli chodzi o te drużyny. Ajax jest to świetna drużyna, ale według mnie jest to młoda drużyna, która jednak bez tego doświadczenia nie zwycięży o ligę, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów. Tutaj bym obstawiał, no zależy jak się ułożą te mecze, tak, ale fajnie by było, gdyby na przykład finał był między Barceloną a Juventusem, bo to też byłoby takie starcie między Messim a znowu Ronaldo, tylko że Ronaldo już teraz w innej drużynie. Natomiast zobaczymy, tak, no widzieliśmy ostatnio, jak Manchester City jak mocno pokonał praktycznie Schalke, tak to było bodajże 7-1, to jest ogromna, ogromna tutaj przewaga. Natomiast według mnie największe szanse teraz na zdobycie Ligi Mistrzów ma Barcelona. No, natomiast cały czas mówię, tu trzeba powiedzieć sobie wprost, że no, To wszystko zobaczymy, jak się rozłożą te poszczególne mecze, bo czasami faworyci odpadają dosyć wcześnie. Nie jest powiedziane, tak? Natomiast i gdybym miał oceniać na podstawie tego, jak te drużyny się prezentują, no to Barcelona bym powiedział, że to Barcelona się teraz bardzo dobrze prezentuje. Liverpool zwyciężył z Bayernem, chociaż nie miał dużej jakby tutaj przewagi nad Bayernem. Juventus, jeśli chodzi o Juventus, no tutaj Juventus zdecydowanie w dobrej dyspozycji. Natomiast jeśli chodzi właśnie o Juventus, no to dużo daje mu Ronaldo, tak? Ronaldo, który bardzo dużo znaczy praktycznie dla tej drużyny. No w ostatnim meczu to był praktycznie koncert Ronaldo, który 3 bramki zdobył. No ale jak długo może Ronaldo tutaj pomóc, czy pomagać Juventusowi, to też jest takie pytanie, tak? No, ten ciężar odpowiedzialności muszą też wziąć poszczególni piłkarze. Dla mnie to są świetne tak naprawdę rozgrywki, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów, bardzo emocjonujące. No bo to jest praktycznie ta kwintesencja, tak? To jest ta śmietanka creme de la creme, ktoś by powiedział, albo też ta wisienka na torcie, jakby to powiedział Tomek Hajto, czy truskawka na torcie, tak? No bo nawet jak są mistrzostwa świata, to te reprezentacje nie zawsze są ze sobą zgrane, mało czasu jest na jednostki treningowe, a tutaj rzeczywiście te drużyny prezentują się bardzo dobrze. Zrobię też taką trochę po prostu to taki rys tutaj, czy taką charakterystykę poszczególnych drużyn, jak one dla mnie po prostu się prezentują w tych rozgrywkach. Ajax Amsterdam, młode wilczki, a więc chętni zdobycia walki, ale według mnie gdzieś tam odpadną na tych rozgrywkach, późniejszych rozgrywkach, bo jednak potrzebne jest na boisku doświadczenie, też takie cwaniactwo boiskowe, ogranie. Ajax Amsterdam bazuje na takim właśnie, na tych młodych wilczkach, ale wątpię, żeby oni zdobyli Ligę Mistrzów, wątpię naprawdę. Chyba że rzeczywiście aż tak są silni, tak mocną drużyną, ale tutaj raczej no jednak pokazuje Liga Mistrzów, że to doświadczone zespoły idą dalej, tak, a nawet jak się ma gwiazdy, czy w PSG, czy po prostu w Bayern, to te drużyny odpadają. Potem mamy FC Barcelonę, no to według mnie jest bardzo duży tutaj praktycznie faworyt, jeśli chodzi o zdobycie Ligi Mistrzów. Mocna jest ta Barcelona jeszcze z Messim, Suarezem, tak, strach się bać, gdyby na przykład tam był Neymar, to już kompletnie by praktycznie zwyciężyli. Jeśli chodzi o Juventus, Juventus podoba mi się, że to praktycznie drużyna, która jest kompletna z tego względu, że może wystawić dwie równe jedenastki. To nie jest bazowanie tylko na Ronaldo. Ronaldo rzeczywiście przykłada taką pieczątkę, takie kropkę nad i. Następnie mamy Liverpool. Liverpool, dobra drużyna, jednak Mane dobrze się prezentuje. Gdzieś w meczu z Bayernem Mohamed Salah nie był widoczny. Według mnie nie mają jeszcze aż takiego składu, żeby zdobyć Ligę Mistrzów, chociaż mogą zajść daleko, tak? Może to jest jakiś pomysł, tak, wytrych, jeśli chodzi właśnie o Jurgena Kloppa, pomysł na tą Ligę Mistrzów, żeby nie iść takim przebojem, nie wygrywać tak mocno. Manchester City, no absolutnie oni idą przebojem, tak, idą bardzo mocno. Tylko też trzeba pamiętać, że te drużyny, które tak wygrywają mocno, tak 7-0, tam była taka anegdota, że ile wygrają tutaj, tak, to tyle dni wolnego dostaną, czyli chyba 7 dni mają wolny po tym meczu z Schalke. Natomiast dla mnie drużyny, jeśli chodzi o Pepa Guardioli, one dziś przegrywają w kluczowych momentach, tak, one są świetnie przygotowane technicznie, świetnie przygotowane kondycyjnie, nawet tutaj jeśli chodzi o mental, ale na końcu jednak trzeba coś więcej dołożyć do tej piłki i tego właśnie według mnie brakuje, jeśli chodzi o Pepa Guardiolę. Chociaż buduje mozolnie tą drużynę, tak, buduje pod kątem właśnie Ligi Mistrzów. Manchester United według mnie odpadnie. Odpadnie, jest troszeczkę przypadek tam, wszyscy się praktycznie tutaj tak zachwalają ten Manchester United, że tak sobie świetnie dał radę, że wyeliminował PSG, a to jest kwestia przypadku, tam gdyby nie został podyktowany ten karny, to zupełnie to się by zmieniło, PSG by poszło dalej, także Manchester absolutnie odpadnie, Porto też odpadnie, Tottenham gdzieś ma te papiery na grę, ale według mnie na przykład dzisiaj w zestawieniu Manchester City kontra Tottenham, to Manchester City lepiej się prezentuje tak niż Tottenham, chociaż Manchester City ma takie sinusoidy, raz oni grają raz dobrze, raz po prostu źle. I tutaj na Manchester City bym nie stawiał. Może to będzie po prostu finał Barca kontra Liverpool. To też by było dosyć ciekawa po prostu rywalizacja. Natomiast z tego zestawienia, tak, z tego zestawienia tych właśnie drużyn, według mnie Barcelona ma największe szanse. Absolutnie, jeśli chodzi o te drużyny, największe po prostu szanse, żeby tutaj tak ten mecz wyglądał. No i teraz, jakie mogą tutaj być pary? Na przykład Manchester City kontra Barcelona, Porto kontra Tottenham, Manchester United kontra Ajax, Liverpool kontra Juventus. O, Liverpool kontra Juventus to dosyć ciekawe zestawienie. No tutaj wiele zmiennych, tak, jeśli chodzi o te drużyny, bo na przykład te drużyny z ligi angielskiej, one się charakteryzują taką sinusoidą, raz grają dobrze, raz po prostu kiepsko. Natomiast Barcelona bardzo dobrze gra, tak? Bardzo dobrze gra. To zadziwiające, jak ten Messi dalej po prostu pokonuje przeciwników, kładzie ich praktycznie na boisku, chociażby tu w ostatnim meczu z Olimpikiem położył dwóch obrońców, tyle lat na karku i dalej zwodzi ich, tak? Zdobywa bramki, co ja nie wiem, to już jest po prostu jakiś, to jest coś od Boga, to jest talent od Boga, bo to jest niemożliwością, żeby kolejne drużyny były pokonywane.
Według mnie młodością się nie zdobędzie jednak Ligi Mistrzów, tak? Chociaż fajny to był taki romantyczny sen tak naprawdę, tak? Że Ajax by zdobył Ligę Mistrzów, że ci młodzi, gniewni, ale według mnie raczej nie. Ale Ajax też konsekwentnie buduje, tak? Buduje tą drużynę od lat, stawia na młodych piłkarzy, żeby właśnie później sprzedawać. Być może to jest ta jakaś generacja, tak? Pokolenie piłkarzy, którzy rzeczywiście się zaprezentują z dobrej strony. Papiery mocne ma też Juventus, tak? No Wojtek Szczęsny, świetna dyspozycja, jeśli chodzi o bramkę. Kapitalna obrona, jeśli chodzi o Juventus, silny napad, tak? Obrońcy Chiellini, Bonucci, no to absolutnie to jest światowa tutaj topka, według mnie to jest jedna z najlepszych par stoperów na świecie. No a jednak ta drużyna musi być kompletna, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów i też mieć troszeczkę szczęścia, tak? Jeśli właśnie chodzi o tą Ligę Mistrzów. Zresztą Juventus odrobił przecież te straty i awansował, tak? No, w spektakularny sposób dzięki właśnie Ronaldo. Ronaldo, który tutaj w końcu świdruje te rekordy. <laughs> Wydaje się, że Ronaldo po prostu nie gra ani dla Juventusu, ani drużyny, ani dla kibiców, tylko gra dla siebie, żeby swoje rekordy śrubować, ale w każdym razie pomaga to Juventusowi. Także tak to właśnie wygląda. To wszystko na dzisiaj. Napiszcie w komentarzach, jakie byście chcieli zobaczyć pary, kto według was zdobędzie Ligę Mistrzów. Szkoda, że nie ma już Bayernu z Robertem Lewandowskim, no ale tak się to potoczyło. To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba. Cześć.